Strzelnica Hollow Creek w weekendy jest pełna ludzi z całego miasta. Tego ranka, kiedy słońce jeszcze nie wzeszło, Tessa Morgan wchodzi powolnym krokiem na parking. Ma na sobie dżinsy, zakurzone buty i znoszoną, wyblakłą czapkę osiemdziesiątej drugiej Dywizji Powietrzno-Desantowej. Nawet kolor czapki różni się od oryginalnego, nie jest ani błyszczący jak nowa, ani tania podróbka. Czapka i stary karabin M jeden Garand na ramieniu Tessa noszą ślady jej przeszłości, historii rodziny. Gdy tylko przekracza próg, wszystkie oczy kierują się na nią. Tłum na strzelnicy ocenia nowo przybyłych. Niektórzy, widząc karabin w rękach Tessie, śmieją się i szepczą. Nikt nie umie dostrzec śladów rdzy na broni, które świadczą o latach jej użytkowania. Tessa spuszcza wzrok, a na jej ustach maluje się niejasna determinacja. Kilku młodych mężczyzn przygląda się jej z nowoczesną, lśniącą bronią. Jeden z nich pochyla się do kolegów i śmieje się cicho.
Uważaj, kochanie.
Ten karabin jest starszy od twojego makijażu. Po tych słowach rozlega się krótka fala śmiechu. Tessa nie zatrzymuje się. Nie odpowiada, nie spogląda nawet kątem oka. Czekając na swoją kolej, zdejmuje karabin z ramienia i ostrożnie go otwiera. Jest owinięty starą, tłustą szmatką i ma ostry, drzewny zapach. M jeden Garand, który pojawia się po otwarciu materiału, pachnie historią. Nie jest ani błyszczący, ani efektowny, ale na drewnianej kolbie wyryte są dwa inicjały, A i J M. Te prawie zatarte litery z każdym dotknięciem wbijają się coraz głębiej. Kiedy nadchodzi jego kolej, salutuje tylko głową i przechodzi do linii strzału. Bez popisów, bez pozowania, bez filmowania na media społecznościowe. Tylko cisza i krok po kroku przygotowania. Wyjmując karabin z torby, nie zwraca uwagi na nowe, błyszczące cyfrowe cele na strzelnicy ani na rzemieślnicze piwa w holu. Jest tu z innego powodu. Ciężar odpowiedzialności, imię i szacunek dla przeszłości. Tessa ostrożnie umieszcza osiem nabojów na stole. Palcami układa każdą łuskę, jakby naciskała klawisze starego instrumentu muzycznego. Osoby wokół niej dyskutują, czy karabin jest stary i czy działa. Jeden z nich, młody mężczyzna ubrany w wojskowy mundur, ale bez ani jednej plamki, idzie o krok dalej. Znalazłaś to na strychu swojego dziadka. Przyniosłaś to, żeby pozować na Instagramie.
Jego przyjaciele znów wybuchają śmiechem, a jeden z nich żartobliwie udaje, że trzyma karabin. Ale Tessa nawet nie patrzy na nich. Dla niej ta chwila jest święta. Podczas celowania tylko lekko obraca stopę, lewą rękę kładzie pod karabinem, a palcami prawej ręki zbliża się do spustu. Jej postawa nie jest klasyczną pozycją wojskową. To technika, której nauczył ją dziadek, a której nie ma w książkach. Ta postawa jest jak rodzaj tajnego języka, który przyswoili sobie ludzie, którzy widzieli wojnę i przeżyli. Dziadek zawsze jej powtarzał. Prawdziwy strzał zaczyna się jeszcze przed pociągnięciem za spust. Najpierw poczuj ten moment, a potem zamień go w rzeczywistość. Tessa robi dokładnie to samo. Jej oczy są skierowane na cel, a w głowie słyszy tylko głos dziadka. Hałas strzelnicy, szepty ludzi, śmiechy są dla niej tłem. Słyszy tylko mechaniczny rytm, odgłos magazynka, stukot kurka, historię karabinu. Każdy jej ruch jest zarówno ostrożny, jak i nawykowy. Dla Tessie ten stary karabin nie jest akcesorium, ale rodzinnym obowiązkiem. Pierwszym właścicielem karabinu był James Morgan z osiemdziesiątej drugiej Dywizji Powietrzno-desantowej. Z jego rąk trafił do rąk jego wnuczki. Karabin ten nie jest dla Tessie pamiątką, ale ciężarem, który musi nieść, honorem i obietnicą. Powoli wsuwając pierwszy nabój do lufy, słychać z karabinu dźwięk ping. To ten sam dźwięk, który przed laty rozbrzmiewał w europejskich wioskach i na wyspach Pacyfiku. Kiedy Tessa opiera karabin na ramieniu, mężczyzna siedzący w rogu strzelnicy patrzy na nią uważnie. Kawa w jego dłoni pozostaje niedopita, a oczy lekko się zwężają. Ponieważ ten mężczyzna nie widzi w postawie Tessie nic zwyczajnego. Dostrzega w niej dyscyplinę przekazywaną z pokolenia na pokolenie, siłę odziedziczoną po polach bitew. Kiedy przyszła kolej na Tessę, szepty wokół niej nasiliły się. Szczególnie ten młody mężczyzna w efektownym kamuflażu, który nosił przy sobie lśniący karabin, wyglądający jakby prosto z fabryki. Karabin był wyposażony w akcesoria, lasery, dodatkowe celowniki, ale pewność siebie mężczyzny przewyższała wszystkie te dodatki. Żartuje z kolegami, którzy stoją obok niego. Spójrzcie, chyba trafiliśmy na aukcję antyków. Co ty będziesz robił z tą strzelbą? Kolejny, ubrany w neonową kamizelkę strzelecką, podchodzi do Tessie i pyta ją sarkastycznie. Potrzebujesz pomocy? Pokażę ci, jak ładować magazynek.
Ktoś inny naśladuje Tessę, śmiesznie opuszczając ręce, gdy ta nosi karabin. Dla nich to tylko weekendowa zabawa. Łatwo jest wyśmiewać dziwactki innych. Ale Tessa, pomimo wszystkich tych zniewag i drwin, zachowuje się, jakby nic nie słyszała. Nie odwraca nawet głowy, nie spogląda kątem oka, nie porusza ustami. Przypomina sobie radę, którą dał jej dziadek. Rób swoje, nie zwracaj uwagi na to, co mówią inni. Moment strzału zaczyna się i kończy. Twoja postawa mówi za ciebie. Tessa powoli pociąga za dźwignię karabinu. Zanim palec zbliża się do spustu, najpierw bierze wdech, a następnie przesuwa palce w kierunku ośmiu nabojów ułożonych w rzędzie. Każdy jej ruch ma charakter ceremonialny. W tej chwili czuje szacunek dla naboju, karabinu, swojej przeszłości i własnej pracy. Chociaż wokół nadal słychać śmiechy, dla niej to tylko niesłyszalny szum. W strzelnicy panuje napięta atmosfera. Niektórzy obserwatorzy uważają jej brak reakcji za arogancję, inni zaczynają powoli rozumieć, z czym mają do czynienia. Ona jednak skupia się wyłącznie na celu, karabinie i swojej przeszłości. Wydaje się, że ciężar przeszłości z łatwością tłumi dzisiejsze lekceważenie. W tym momencie na strzelnicy pojawia się niezwykły ruch. Przez drzwi wchodzi cywilny, ale poważnie wyglądający mężczyzna, generał Marcus Filging. Nie ma na sobie munduru, tylko wyprasowane spodnie i prostą kurtkę. Widzący go funkcjonariusze natychmiast go rozpoznają, ale Tessa nawet nie zwraca na niego uwagi. Generał powoli przechodzi wzdłuż linii strzeleckiej, zatrzymując wzrok na Tessie. Zatrzymuje się na kilka sekund, trzymając w ręku filiżankę kawy. Jego wzrok bada postawę Tessie, skupiając się na szczegółach. Tylna noga lekko skręcona do wewnątrz, łokieć zgięty pod kątem, którego nie ma w podręcznikach wojskowych, policzek oparty o kolbę karabinu, jakby szeptał do niego. Jest tak pewna siebie, tak naturalna, jakby setki razy ćwiczyła tę pozycję na polu bitwy. Spojrzenie generała staje się poważne, ponieważ widział tę postawę tylko raz, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, u legendarnego spadobroniącego samotnie oddziału na dachu. Tessa opiera karabin na ramieniu i celuje. Gdy generał się zbliża, oddaje pierwszy strzał. Odgłos M jeden Garanda rozbrzmiewa na strzelnicy. Tessa ponownie ładuje magazynek, ale nie spogląda na swoje ręce.
Osiem strzałów, osiem trafień.
Bez przesady, bez popisów. Wokół zapada cisza, ponieważ wszyscy czują, że coś się zmieniło. Generał zbliża się o kilka kroków. Tłum obserwatorów zaczyna gromadzić się wokół Tessie. Młodzi ludzie, którzy przed chwilą jeszcze szydzili, z otwartymi ustami obserwują, jak strzały trafiają dokładnie w środek.
Oczy generała lekko się zaszkliły, ponieważ przed nim stoi nie tylko młoda kobieta, ale przedstawicielka dyscypliny przekazywanej z pokolenia na pokolenie, historii i niezapomnianej postawy. Po pierwszym strzale Tessie z karabinu atmosfera na strzelnicy całkowicie się zmienia.
Znika znajomy szum, śmiechy i szepty.
Dźwięk M jeden Garanda odbija się głuchym echem od betonowych ścian strzelnicy. Otwory w tarczy są prawie na sobie. Osiem strzałów, osiem trafień w środek. Żadnych odrzucanych nabojów, żadnych przesadnych ruchów. Wszystko jest wymierzone dzięki wieloletniej dyscyplinie, bez przesady. Kiedy magazynek się opróżnia, Tessa z dawnego przyzwyczajenia szybko wyciąga rękę, a klasyczny dźwięk pustego magazynka pozostaje w powietrzu. Młody mężczyzna obok niej próbuje podejść nieco bardziej szyderczo.
Poksik Kujika Seseshira?
Nauczyłaś się tego na YouTube. Ale jego głos nie brzmi już tak pewnie. Ponieważ ludzie wokół zamilkli, jego słowa brzmią jeszcze słabiej. Tessa po raz pierwszy spogląda na niego. Na jej twarzy nie ma uśmiechu, w oczach nie widać pogardy. Jej głos jest czysty i spokojny. Nie było potrzeby. Mój dziadek pokazał mi to osobiście, a nie na ekranie. Wraz z dźwiękiem pustego magazynka czas na chwilę jakby się zatrzymał. Wszyscy patrzą na kobietę, starą strzelbę i niewidzialną więź między nimi. Generał nadal obserwuje. W jego oczach widać podziw, zrozumienie i odrobinę tęsknoty za przeszłością. Ponieważ konsekwencja, cierpliwość i precyzja tych strzałów nie są wynikiem samego treningu. To przejaw dziedzictwa przekazywanym z pokolenia na pokolenie. Generał Filging przedziera się przez tłum i podchodzi do Tessie. Wszyscy zdają sobie sprawę, że nie jest to zwykły strzał ani zwykłe spotkanie. W postawie i spojrzeniu generała widać ciężar lat. Kiedy podchodzi, jego głos jest zdecydowany, bezpośredni i wojskowy. Jak się nazywasz? Tessa stoi prosto.
Morgan. Tessa Morgan.
Generał zatrzymuje się na chwilę, a następnie pyta ponownie. Czy to był twój ojciec, czy dziadek?
James Morgan, eighty-two. Dywizja Powietrzno Desantowa, Tessa kiwa głowa.
W oczach generała pojawia się błysk. Ciężar tamtej bitwy, tego niezapomnianego dnia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, ponownie odciska się na jego twarzy. Był wtedy na dachu. Miał złamane ramię, ale nadal strzelał. czternaście celów, dwanaście potwierdzonych. Tessa jest przez chwilę zaskoczona, ponieważ dziadek nigdy nie opowiadał jej o szczegółach. Głos generała łagodnieje. Ten ogień nie wynikał z zasad, pochodził z innego miejsca, z głębi duszy. Byłem tam tego dnia. W namiocie dowodzenia, trzy kilometry na wschód od miejsca walki.
Młody mężczyzna i jego przyjaciele po cichu wycofują się. Żarty ustępują miejsca wstydowi i podziwowi. Wszyscy na poligonie obserwują tę ciężką chwilę między dwoma ludźmi z dwóch różnych pokoleń. Generał patrzy na Tessę i karabin. Nie widzicie tu tylko karabinu.
To sama przyszłość.
Ten karabin nie tylko strzela, on pamięta. Pamięta ręce, które go trzymały, wojny, w których brał udział, ciężary, które dźwigał. Zatrzymuje się na chwilę, wyciąga rękę w kierunku karabinu. Czy mogę? Tessa cicho kiwa głową i podaje mu karabin. Generał, biorąc karabin do rąk, zamyka na chwilę oczy, dotykając śladów upływających lat, rysów na drewnie, wyrytych liter. Następnie dzieje się coś nieoczekiwanego. Generał Filging salutuje zarówno karabinowi, jak i Tessie, wykonując pełen wojskowy salet. Nie jest to salet serdeczny ani cywilny, ale salet wojskowy, wyprostowany jak podczas ceremonii. Salutuje się tym, którzy zasługują na szacunek, mówi cicho. Tłum w tle nie może pojąć, co się dzieje. Ale wszyscy na strzelnicy doskonale wiedzą, że nie są świadkami zwykłego wydarzenia. Nie patrzą na zwykłą kobietę ani zwykłą broń, ale na kontynuację przeszłości. Generał Filging powoli oddaje Tessie karabin, jakby przekazywał jej świętą relikwię. Jego palce delikatnie przesuwają się po starych rysach na drewnie. Przez chwilę między nimi panuje milcząca zgoda. Bezgraniczny szacunek dla tej strzelby i historii, którą nosi. Generał zwraca się do tłumu, ale jego głos nie jest głośny, jest spokojny, dźwięczny i zdecydowany, tak aby wszyscy mogli go usłyszeć. To, co tu widzicie, to nie tylko strzelba. To, co tu widzicie, to dyscyplina starsza od was, zapomniane dziedzictwo. Ten karabin nosi w sobie wspomnienia rąk, które go dotykały. Nie tylko strzela, przypomina o wojnach, stratach, determinacji i niepoddawaniu się.
Tessa lekko pochyla głowę.
W jej oczach widać dumę, którą zawsze skrywała, i smutek płynący z przeszłości. W tłumie wokół nie słychać już nawet szeptów. Wszyscy, łącznie z młodymi ludźmi, którzy przed chwilą żartowali, obserwują w milczeniu. Atmosfera nagle się zmieniła, a ten dzień przestał być zwyczajnym dniem. Generał ponownie spogląda na Tessę. Twój dziadek uratował tego dnia swoją jednostkę. Jego ogień nie pochodził z książek ani filmów. Pochodził z głębi, z jego krwi, pamięci, poczucia odpowiedzialności.
W oczach Tessie pojawiają się łzy, ale szybko się opanowuje i ostrożnie ponownie kładzie karabin na ramieniu. Generał cicho się wycofuje, a porządek na strzelnicy zmienia się nie do poznania. Ludzie patrzą teraz zupełnie inaczej zarówno na Tessę, jak i na stary karabin. Drwina ustępuje miejsca szacunkowi. Teraz wszyscy wiedzą, że czasami prawdziwa siła tkwi w tym, co najcichsze i najgłębsze. To nie koniec historii z poligonu. Jeden z pracowników nagrywa telefonem ten wyjątkowy moment, w którym generał salutuje Tessie. Bez pozwolenia, ale w dobrej wierze, udostępnia film w mediach społecznościowych. W krótkim czasie oglądają go tysiące osób. Tytuł filmu jest prosty. Stopień nie jest dziedziczony, pozostaje wrażliwość. Historia pojawia się najpierw na blogu wojskowym, a następnie w gazetach i serwisach informacyjnych. Nagłówki zadają zawsze to samo pytanie. Ile pokoleń może połączyć jeden karabin? Tessa nie ma żadnych kont w mediach społecznościowych, ale ludzie z całego kraju mówią o poligonie Hollow Creek i tej cichej kobiecie. Po pewnym czasie pojawia się nawet stare nagranie przeniesione z kasety V H S na format cyfrowy. W Tunezji, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, na dachu walczył spadochroniarz, dziadek Tessie.
Ta sama strzelba, ta sama postawa, ta sama determinacja.
Mijają lata, pokolenia, wojny, ale niektóre rzeczy pozostają niezmienne. Dwa filmy oglądane obok siebie, dziadek i wnuczka.
Ta sama broń, ta sama dyscyplina, ta sama cisza.
Władze strzelnicy nie wykorzystują tej historii do celów reklamowych, zamieszczają jedynie krótką informację. To miejsce dla tych, którzy szanują pamięć i ciężką pracę. Teraz nie tylko w Hollow Creek, ale także na innych strzelnicach stare broń, karabiny po dziadkach i historie z nimi związane zyskują większą wartość. Wraz z rozprzestrzenianiem się historii Tessie w mediach społecznościowych rośnie zainteresowanie strzelnicą. Do Hollow Creek zaczynają przyjeżdżać nie tylko zwykli strzelcy, ale także byli żołnierze, ich dzieci, a zwłaszcza córki. Wszyscy chcą zobaczyć ten stary karabin M jeden Garand, poznać jego historię i szacunek, jakim się cieszy. Pewnego dnia do Tessie podchodzi kierownik strzelnicy, były żołnierz piechoty morskiej. Czy rozważałabyś nauczanie? Zwłaszcza młodych dziewcząt. Nie tylko celowania, ale także okazywania prawdziwego szacunku. Tessa początkowo się waha. Nie jestem nauczycielką, nie mam wystarczających umiejętności, odpowiada. Ale dyrektor pokazuje jej tarcze strzeleckie. Twoja celność, cierpliwość i konsekwencja są więcej niż wystarczające. Niektóre dokumenty można wydrukować, ale niektórych umiejętności nie da się udowodnić.
Tessa początkowo się waha, ale w niedzielny poranek rozpoczyna pierwsze zajęcia z kilkoma młodymi dziewczynami i ich matkami. Kiedy wszyscy stoją na linii strzału z bronią w ręku, Tessa zaczyna. Pierwszą rzeczą, której się tutaj nauczycie, nie jest celowanie. Najpierw nauczcie się tego. Każde narzędzie, które bierzecie do ręki, nosi ślady tych, którzy byli przed wami. Każdy spust, każde ramię jest jak ogniwo łańcucha łączącego was z przeszłością. Najpierw uczy je, jak trzymać broń i jak okazywać jej szacunek. Nie uczy tylko techniki, ale pokazuje też znaczenie pewności siebie, dyscypliny i nawiązywania więzi z przeszłością. Pierwsza zasada lekcji jest prosta. Najpierw okaż szacunek. Cel nie jest twoim pierwszym wrogiem, ale twoją pierwszą wątpliwością. Najpierw musisz pokonać ją. Z czasem Tessa zaczyna prowadzić lekcje strzelectwa międzypokoleniowego, w których mogą uczestniczyć wszyscy, nie tylko dziewczynki. Więc liczba osób przychodzących na strzelnicę rośnie, ale prawdziwą zmianę widać w atmosferze. Nie ma już tylko nowoczesnej broni i początkujących strzelców, w kolejce ustawiają się osoby, które odziedziczyły broń po dziadkach, wnuki byłych żołnierzy i osoby z rodzin o bogatej historii. Rok później poligon Hollow Creek otwiera nową linię strzelecką.
Linia Morgana.
Może z niej korzystać tylko osoba, która dziedziczy broń z pokolenia na pokolenie. Na ścianie znajduje się zamek karabinu M jeden Garand wykonany z mosiądzu, a pod nim napis: Wyprodukowano na potrzeby wojny, zachowano dla pamięci. Ta nowa linia nie jest reklamą ani popisem, ale wyrazem wdzięczności. Co miesiąc, podczas międzypokoleniowego dnia strzeleckiego, spotykają się dziadkowie, matki i dzieci. Każdy opowiada swoją historię. Niektórzy to wnuki, które po raz pierwszy trzymają broń w ręku, inni to młodzi ludzie podążający śladami ojców. Tessa na początku każdego dnia strzeleckiego mówi: to nie jest miejsce świętowania, ale miejsce pamięci. Tutaj nie nagradza się talentu, ale pracę. Każdy ma swoją historię, którą przynosi ze sobą z przeszłości. Ważne jest to, jak przekażemy ją przyszłym pokoleniom. Linia Morgane staje się legendą. Wszyscy wiedzą, że niektóre bronie i niektóre postawy nigdy się nie starzeją. Z czasem zyskują tylko na znaczeniu. Mimo upływu czasu niektóre rzeczy na poligonie Hollow Creek pozostają niezmienne. Tessa nadal przy każdej okazji udaje się na poligon, gdzie strzela na linii Morgane, a jeśli nie jest to możliwe, na zwykłej strzelnicy.
Na ramieniu ma stary karabin M jeden Garand, a w dłoni tłoczoną w oleju szmatkę po dziadku, którą przygotowuje broń. Ludzie wokół niej nie patrzą już na nią dziwnie. Nowo przybyli zwalniają kroku, ściszają rozmowy i w milczeniu obserwują jej strzały. Wszyscy wiedzą bowiem, że w rękach tej kobiety nie ma broni, ale historia, dziedzictwo i nieustanna dyscyplina. Pewnego dnia dziennikarz słyszy historię Tessie i odwiedza ją, aby przeprowadzić wywiad. W ciemnym holu strzelnicy siadają naprzeciwko siebie na starych wojskowych krzesłach. Dziennikarz pyta, co czujesz, gdy bierzesz ten karabin do rąk i stajesz na linii strzału?
Tessa długo milczy.
Jej wzrok kieruje się w dal, być może ku młodości dziadka, a może ku minionej chwili konfliktu. Myślę o ciągłości, odpowiada w końcu. Na linii strzału nigdy nie jesteśmy sami. Za każdym razem, gdy wychodzę na linię, wszyscy, którzy we mnie wierzą i wskazują mi drogę, są przy mnie. W tej chwili wszystkie lekcje z przeszłości, wszystkie słowa, wszystkie wspomnienia są tam ze mną. Nie jesteśmy tylko ja i karabin. Są ze mną wszyscy ludzie, którzy przypominają mi, kim jestem, całe dziedzictwo, wszystkie obowiązki. Kiedy dziennikarz przygotowuje się do zadania kolejnego pytania, Tessa powoli podnosi rękę i kończy swoją wypowiedź. Ale najczęściej nie myślę o niczym. Tak nauczył mnie dziadek. W momencie oddania strzału świat milknie, wszystkie ciężary odchodzą na bok. Pozostajesz tylko ty, broń i cel, do którego ją kierujesz. Dziedzictwo to nie tylko to, co po sobie zostawiasz. To coś, co trwa po tobie, zmienia się, ale nie zrywa się, jest jak łańcuch. Dźwięk idealnego strzału może ucichnąć, ale jego echo nigdy nie zanika. Od tego dnia historia Tessie nie jest już opowiadana, ale przeżywana. Kiedy na strzelnicę przychodzi ktoś nowy, mówią, spójrz, ta kobieta. Kiedy ona milczy, wszyscy celują uważniej. Bo wszyscy już wiedzą, niektóre bronie nie starzeją się. Niektórych postaw nie da się nauczyć, są dziedzictwem. Niektórych szacunku nie da się łatwo zdobyć, trzeba na niego zasłużyć. A prawdziwe dziedzictwo trwa w ciszy, ale nigdy nie zanika.